Cześć, witam Was w moim Studio Zdrowia i Ruchu. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka ćwiczeń z użyciem bosu w pozycji odwróconej, tak? Czyli z tą płaską częścią na górze. Pierwsze z nich to popularna deska, którą możecie oczywiście robić normalnie, najzwyczajniej w świecie na macie, ale w wersji z bosu będzie to co nieco utrudnione, ponieważ bosu jest niestabilne, tak, w tej części półkolistej. Jak to wygląda? Opieracie się, wykonujecie de facto podpór przodem na bosu odwróconym, pamiętając o tym, aby barki były w linii nadgarstków, czyli nie wysuwamy barków ani do przodu, ani do tyłu w stosunku do dłoni. Tułów w pozycji neutralnej, włącznie z szyją, głowy nie zadzieramy ani nie opuszczamy, biodra nie pogłębiamy lordozy, ani nie wypychamy pośladków w górę. No i w ten sposób utrzymujemy napięty cały tułów, pośladki, nogi, pracują także ramiona. Z każdym treningiem zapisujcie sobie czas i starajcie się wytrzymać nieco dłużej. Drugie ćwiczenie, które jest też ćwiczeniem de facto na core, na brzuch, jest w tej samej pozycji podporu przodem na bosu odwróconej, tak zwany spinacz, czyli mountain climber, gdzie te same zasady. No i teraz kolano do klatki piersiowej, tak? Tu możecie na przykład to robić albo w wersji powoli, albo w wersji na czas takiej niemalże biegowej. No i wersje różne. Kolano albo do klatki piersiowej, albo kolano do przeciwległego łokcia, albo kolano na zewnątrz, do barku. Będą pracowały troszeczkę różne części zarówno brzucha, jak i nóg, ale generalnie bardzo dobre ćwiczenie, nie tylko wzmacniające mięśnie brzucha, mięśnie koru, ale również takie ćwiczenie troszeczkę bardziej intensywne, a więc poprawiające waszą kondycję. To zresztą jest na przykład ćwiczenie, które ja stosuję często w tabacie, tak? Bo proste technicznie, a jednocześnie można sobie tym nieźle dać przysłowiowo w kość. I kolejna rzecz, pompka na bosu, czyli tutaj oczywiście oprócz tego, że macie pracę mięśni brzucha, stabilizujących wszystkich mięśni kręgosłupa, no to jeszcze dochodzi trochę większa praca ramion i klatki piersiowej. W tej wersji klatka piersiowa, mięśnie klatki piersiowej będą pracowały nieco bardziej niż w przypadku pompek wąskich, gdzie macie głównie zaangażowane mięśnie trójgłowe ramienia, ale też ćwiczenie to polecam również z uwagi na to, że powoduje troszeczkę rozciągnięcie klatki piersiowej i wzmocnienie ramion. A że kobiety trochę nie lubią pompek, to tu jest troszeczkę jakby łatwiej, mówię troszeczkę, bo nie do końca tak jest, ponieważ ramiona, ręce macie wyżej niż stopy, więc troszkę ta droga, jaką musicie pokonać klatką piersiową od pełnego wyprostu po pełne zgięcie, jest krótsza niż w przypadku klasycznej pompki, którą robicie na ziemi. No ale z kolei dochodzi ten element lekkiej niestabilności w postaci właśnie bosu. I na koniec wersja dla zaawansowanych, a mianowicie pompka ze skrętem, gdzie zaczynacie od ustawienia bosu pod kątem mniej więcej 45 stopni, wasze ramiona są 40 mniej więcej 5 stopni. W takiej pozycji wykonujecie pompkę, a następnie obrót bosu w przeciwną stronę, tak? I w ten sposób wykonujemy pompkę z jednoczesnym obrotem bosu. Tutaj są jeszcze bardziej zaangażowane mięśnie skośne brzucha, ale także barków, bo ten obrót wymaga troszkę siły. No i co tutaj tylko mogę polecić, to przy tym ćwiczeniu ustawcie sobie bosu na troszkę bardziej śliskiej powierzchni względem tej, na której macie nogi, tak, aby łatwiej było obrócić bosu, tak, a żeby jednocześnie nie ślizgać się stopami, nie odjeżdżać nimi gdzieś tam do tyłu. Możecie zaprzeć się też stopami ewentualnie o ścianę. Jeśli chodzi o ilość, to ja tradycyjnie ćwiczę w 3 seriach. No to wiadomo, jeżeli chodzi o deskę, czy o deskę, no to ile wytrzymacie, ten czas sobie będziecie zwiększać. Mountain Climber to też zależy od tego, czy będziecie to ćwiczyli w szybkim tempie, czy powoli. Na różne sposoby można to ćwiczyć, tu jest pełna dowolność. No i pompki, ja mówię, w 3 seriach i robię, jeżeli robię ze skrętem, a głównie takie robię, to tylko ważne jest, aby była parzysta ilość powtórzeń, żeby wykonać jednakową ilość skrętów na prawą i na lewą stronę. I to wszystko. Także zapraszam do lajkowania, komentowania i na treningi do mnie, do Studio Zdrowia i Ruchu. Trzymajcie się. Cześć!
Dłużej.